Tak jest, Lidio Anatoliewna, bez dwóch zdań. Pani zasługi dla nauki trudno przecenić, ale każda zbędna minuta umówionego opóźnienia oznacza możliwe straty wśród ludności. Czy zgodzi się pani skorzystać ze swojego prawa za taką cenę? Minister był jegomościem wzrostu zgoła nikczemnego, chudym jak szczapa i w grubych okularach. Ich mocne czarne oprawy wyglądały jak obwódki żałobnej klepsydry. Niezupełnie pana rozumiem, odezwała się Lidka ostrożnie. Wszyscy wiemy, że czasu umówionego opóźnienia nie da się zmienić. Czy więc warto składać odpowiedzialność? Odpowiedzialność zawsze jest ciężkim brzemieniem. Niezbyt uprzejmie przerwał jej minister. Ale niechże pani dobrze mnie zrozumie. Umówione opóźnienie nie jest nagrodą za zasługi. To instrument niezbędny dla zachowania struktury państwa i skarbów cywilizacji. Podczas pierwszych godzin po apokalipsie potrzebna jest władza, system ubezpieczeń, koordynacja odtwarzania ekonomiki. Nauka bezwarunkowo tak, ale tylko te jej gałęzie, które mogą mieć bezpośrednie znaczenie strategiczne. Co może być ważniejsze strategicznie od rozwiązania zagadki przeznaczenia wrót? Zapytała Lidka cichym głosem. Minister wzruszył ramionami. O ile mi wiadomo, do rozwiązania tej zagadki jeszcze daleko. Na dodatek, skoro mowa o projekcie tak szeroko znanym, wymagającym ogromnego nakładu prac badawczych, angażującym tak wielu ludzi, ilu pracowników trzeba będzie wpisać na listy? Jednego? Dwóch? Czy to rozwiąże problem? A ich rodziny? Wydaje się, Lidia Anatoliewna, że nie w pełni zdaje sobie pani sprawę z wagi zagadnienia. Nie jest tak, że sprawa opóźnienia jest w centrum uwagi całego świata. Zresztą jestem głęboko przekonany, że cały wasz wydział szczęśliwie przetrwa nadciągającą apokalipsę i podczas pierwszych lat nowego cyklu przedstawi nam pani wspaniałe rezultaty. Będę miał jeszcze okazję do wręczenia pani nagrody państwowej albo, mam taką nadzieję, międzynarodowej. Lidka patrzyła w niezbyt wyraźnie widoczne za szkłami, obwiedzione żałobnymi ramkami oczy i ze smutkiem wspominała swoje własne przemowy do uczniów. Był to ten sam gładki, zawodowy i pełen frazesów słowotok. Taką mowę można było wygłosić na dowolny temat, w dowolnym miejscu i przed dowolnym audytorium. Miłe, dodające otuchy słowa o niczym.
Zrozumiałam, Michale Jewgieniewiczu. Ostatnie pytanie. Gdyby badania związane z czynnikiem M zostały utajnione i prowadzone zgodnie z poleceniami ABP, wpłynęłoby to na pańską decyzję? Milczenie. Za grubymi soczewkami okularów pojawił się błysk zaskoczenia. No, wie pani, wtedy rozmawialibyśmy w ramach całkowicie zmienionej sytuacji. Dziękuję, odparła Lidka i wstała. Sekretarka odprowadziła ją do samych drzwi. Na ministerialnym podjeździe czekał służbowy samochód instytutu. W swojej klasie zupełnie przyzwoity, ale jakiś zagubiony między pysznymi wozami oficjeli. Pójdę pieszo, oznajmiła Lidka kierowcy. Było zimno i wilgotno. Kiepski czas na spacer. Szła, podstawiając twarz pod rzadkie krople deszczu, wciąż odtwarzając w pamięci swoją niedawną rozmowę z ministrem. Niezbyt liczni przechodnie dziwili się pewnie wyrazowi jej twarzy. Niby człowiek się uśmiecha, ale na widok takiego uśmiechu lepiej przejść na drugą stronę ulicy. Projekt Lidki od dawna już utknął w błocie, o czym oprócz jej samej mało kto wiedział. Stykając się z różnorakimi informacjami, rozpełzły się na wszystkie strony. Piękna i wiele obiecująca hipoteza przekształciła się w rozmyty, nieokreślony i budzący wątpliwości domysł. Nowe dane przeczyły sobie, rezultaty obliczeń statystycznych niewątpliwie w małych próbkach, nie wiedzieć czemu nie chciały się potwierdzić przy badaniach licznych grup ludności. Jedyna nadzieja Lidki leżała w pracy ściśle eksperymentalnej. Tę jednak ze zrozumiałych przyczyn trzeba było odłożyć na przynajmniej 5 lat. Ale raz uruchomiona, karmiona kolejnymi inwestycjami maszyna badań toczyła się przed siebie jakby nigdy nic. Latający Holender, galwanizowany trup. Były to najczęstsze myśli Lidki, które ją opadały pomiędzy 4 i 5 nad ranem. Kiedy indziej cieszyła się z wciąż nowych, cząstkowych rezultatów i niemal wierzyła we własną genialność. Teraz jednak po rozmowie z ministrem nocne myśli wdarły się na terytorium dnia. Podczas pierwszych lat nowego cyklu przedstawi nam pani wspaniałe rezultaty. Będę miał jeszcze okazję do wręczenia pani nagrody. Nieważne jakiej, ponieważ jeżeli podczas apokalipsy, Boże nie dopuść, coś się przydarzy Andrzejowi, ona tego nie przeżyje. A ty, stary szczurze, z pewnością już załatwiłeś swoim dzieciom gwarancję wejścia we wrota. I dlatego pewnie tak lekko rozprawiasz o tym, co się stanie podczas pierwszych lat nowego cyklu.
Weszła do budki telefonicznej. Dość długo nikt nie odpowiadał i w dole jej brzucha zaczął się już zawiązywać niemiły chłodek, kiedy w słuchawce odezwał się znużony głos Andrzeja. To ty, mamo? Jak się domyśliłeś? Zapytała, uśmiechając się mimo woli. Telepatia, odparł z zadowoleniem w głosie. Wszystko w porządku? Aha, odpowiedział niezbyt pewnie. Co się stało? Nie denerwuj się, mamo. Pomagałem naszemu geografowi ustawić chorągiewkę i troszeczkę rozbiłem kolano. Jaką chorągiewkę? Na dachu. Robimy doświadczenie. Obserwacja róży wiatrów. Potrzebna chorągiewka na dachu. On sam się tak przestraszył, że obiecał mi piątkę do końca życia. Sama piątka do końca życia ci nie wystarczy, odparła Lidka przez zęby. Z jakiej wysokości spadłeś? Tam jest drabinka pożarowa. No, 2 może 3 metry. Znaczy przynajmniej 5. Na asfalt? Mamo, nic się nie stało. Trochę sobie kolano stłukłem, ale już je zabandażowali. Dzwonił wujek Wielikow. Wydał nową książkę. Cieszę się, odpowiedziała z przekąsem. I jeszcze babcia dzwoniła. Wszystko u nich w porządku. Prosiła, żebyś... Jasne, idę do domu. Zaraz będę, słyszysz? Aha, czekam. No to cześć. Targnęła dźwignię, wrzuciła nową monetę i wybrała numer starego mieszkania rodziców. Lida? Nie, wszystko w porządku. List przyszedł do ciebie z zagranicy, gruby taki. Od Artioma Maksimowa, twojego ucznia, pamiętasz?